Witajcie z kariery sezonu pierwszego Grand Prix Chin. Jak się okaże, dla mnie był bardzo, bardzo ciężki wyścig. Bardzo zmęczony byłem po tym wyścigu, zobaczycie moją reakcję. Ale koniec tego pieprzenia. Start, już tutaj mnie wyprzedzają. Tutaj Williams w ogóle prędkości nie miał na starcie, ale my wciskamy tutaj się na ślimaku. No, objeżdżamy wszystkich tutaj, Alonso <laughs> szeroko, tutaj Ricciardo bardzo wolno, Rosberg też błąd, no i lądujemy za Hamiltonem. No. Jesteśmy wyżej niż oczekiwana pozycja przez zespół. Minimum piąte miejsce. Myślałem, że po kwalifikacjach po prostu dostanę szału, po prostu. Nie wiem, jak te boty naprawdę zapierdzielają. No, jest to, no, nie umiem powiedzieć, czemu tak jest. No, gra, wiadomo. Ta gra ma bardzo, bardzo dużo błędów. No. I jedynie tak można się bronić. Po prostu błąd gry i tyle, no. No ale dosyć, no, próbujemy tutaj jakieś punkty, jakieś dobre miejsce tutaj zająć, żeby zespół to satysfakcjonowało, że jedziemy jakoś, ale tutaj naprawdę, no, jechałem tutaj bez asyst, no widzicie tutaj jazda tym bolidem. Nawet na przejściówkach nawet ciężko było w niektórych miejscach opanować samochód. Ricciardo nie ma tak za dużo prędkości i nie będzie ataku tutaj na nas. Z tyłu jest jeszcze Rosberg, już wyprzedza Ricciardo. Ślizga, ślizga tym bolidem. Jeszcze na tych pierwszych okrążeniach. No tak jest tutaj leciutko. Ścięliśmy też pachołek. No, zaspoileruję. Bodajże dwa razy ściąłem ten słupek. Czyli można bez ścinania jeździć na tym torze.
Pamiętaj, że masz rezerwę paliwa i możesz podkręcić tempo, jeśli zajdzie taka potrzeba.
No tutaj bolid troszeczkę do przodu wyleciał. Nie ma tak przyczepności tutaj jeszcze.
Rosberg cały czas trzyma się, Hamilton już w ogóle pojechał po zwycięstwo, pełne zwycięstwo. Rosberg tutaj jeszcze próbuje znaleźć miejsce, ale bezskutecznie. Blokujemy, blokujemy. Blokujemy skutecznie. Kończy się drugie okrążenie. Cały czas trzymamy Rosberga za sobą. Trzecie okrążenie, oczywiście DRS wyłączony ze względu na deszczowe warunki. Hamowanie. Jakoś trzyma się ten bolid. No, ja tutaj nie używam pierwszego biegu, bo boję się, że zaliczę totalnego spina i wolę już bezpiecznie używać gaz na drugim biegu. No, Rosberg <laughs> cały czas za nami jest. Troszeczkę tutaj odpuścił już. Bo tutaj naprawdę grubo jest. Mokra nawierzchnia, tutaj popełniłem błąd na ślimaku, no, na ślimaku, na niby ślimaku, na wjeździe na długą prostą i Rosberg trzymał się mnie tutaj. Więc skorzystałem z jednej linii, żeby odeprzeć atak. No, udany. Rosberg stracił trochę prędkości. No widać, musiałem odpuścić tutaj troszeczkę prędkości, bo po prostu ślizgiem wjechałem na ten zakręt. A Hamilton już wypracował ponad 6 sekund na tym okrążeniu. Cały czas jest stawka ułożona, pierwsza trójka, Hamilton, ja i Rosberg z tyłu. A z tyłu już się robi grubo. Alonso wyprzedza Ricciardo i Rosberga. Rosberg jeszcze stracił pozycję na rzecz Ricciardo. No a ja bałem się tylko, żeby tutaj nie popełnić żadnego błędu. Po prostu, jak widać, bolid po prostu niestabilny. Mimo ustawień bolidu na mokrą nawierzchnię. Bolid po prostu lata, lata, lata wszędzie, wszędzie i Alonso już za nami ma tunel aerodynamiczny. Ja skręcam w prawo, żeby odeprzeć atak. Już wykorzystałem jedną linię. Alonso nie przymierza się nawet do ataku, ale tam z tyłu jest kompletnie grubo i Ricciardo próbuje wyprzedzić Alonso, ale stracił pozycję. Z tyłu tam widać, jak jest grubo po prostu. Nie chciałbym tam być, bo no, grubo też było tutaj z pachołkiem przed chwilą. No, Ricciardo jednak utrzymał czwarty cały czas. Grubiańsko, nie chciałem po prostu tam spaść.
Bo po prostu działy się niesamowite rzeczy, jak na tę grę. No tutaj w ogóle przyczepności nie mogłem złapać, musiałem po prostu odpuścić. Tutaj Alonso próbuje zaatakować przed nami, ale no nie, on widzi tutaj, że jest grubo, Ricciardo to wykorzystuje, no ja próbuję odjechać. Jakoś próbuję odjechać, ale no wiadomo, że za chwilę znowu w tym samym miejscu, o już tutaj jednak już wcześniej pojawił się za mną Ricciardo, wykorzystuje jeden manewr. No, Ricciardo stracił prędkości trochę, już nie wykorzysta, już nie wyprzedzi, ale tam walczy cały czas z Alonso. I cały czas grubiańsko jest grubiańsko, cały czas Ricciardo siedzi, siedzi za mną. Za skrzynią biegów. No. Po tarce, po tarce, Hamilton tutaj fast lapa niesamowitego wykręca.
Zjazd do boksu pod koniec okrążenia.
Tutaj widać, jakie ja czasy robię tym Williamsem. Oj, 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 tutaj bolid po prostu źle się mi zachował. Popełniłem straszny błąd Ricciardo. Tutaj walka, walka jest. No tutaj trzymam Ricciardo.
Jesteś o 3 miejsca wyżej, niż oczekiwaliśmy.
Po prostu nie mogę znaleźć już przyczepności. Opony już też swój wiek mają. Ricciardo to wyprzedza, ja tutaj będę starał się odzyskać pozycję.
Telemetria pokazuje, że twoje opony mają optymalną temperaturę.
No, ślizgło bolid po prostu do przodu, do tarki, ale jednak jakoś wyprzedziłem. Agresywnie trzeba tutaj z botami w tej grze, bo inaczej nawet po trupach ciężko cokolwiek tutaj zrobić. Widać już tutaj opony. Już to nie jest 70% ich możliwości. Alonso stara się złapać mnie tutaj na ostatnim zakrętu. Ja zostawiam mu miejsce, ale nie, on tutaj widzi, że grubiańsko jest. Oj, tam Ricciardo jak przesadził. Musi, chyba tam był kontakt, ale nie jestem pewny. I wyprzedza Alonso. Zjazd do boksu tutaj jeszcze. Koło przyblokowałem prawie. No ale cóż, pit stop. Świeżutkie przejściówki.
Jedź.
Tutaj bałem się, żeby mnie nie przyblokowali. No, moja reakcja.
Uważaj, żeby nie przejechać białej linii, kiedy wyjeżdżasz z boksów.
Jest good, jest good.
Inaczej zarobisz karę.
Tylko teraz te okrążenia mamy bardzo ważne, że nie popełnić tutaj no nawet takiego małego błędu, ale no wiadomo, jakiś tam coś się znajdzie.
Nie możesz już zjechać do boksu, więc dbaj o opony.
Był błąd, no ściąłem pachołek, no. I Alonso jest za nami, ale też stracił.
W boksach jest teraz sporo bolidów. Uważaj na tych wyjeżdżających z boksu.
Tutaj widać, no. Pokazuje, no ciśnij, ciśnij Williamsie, ile możesz i tak, jesteśmy na drugiej pozycji. Grubiańsko w pit stopach było. Patrzyłem cały czas na mapkę toru. Tam w boksach było grubiańsko po prostu. No ale dosyć Alonso standardowo próbuje jakiś kierowca mnie wyprzedzić, ale widać, nie pokazuje ten po prostu drgawki bolidu, to nazywam. Drganie niesamowite. Hamilton no szaleje po prostu na tym torze. I mówię sobie, a no, ja już wiedziałem, że on wygra, ja już w ogóle bym nie miałem zamiaru do niego dojechać już. 24 sekundy przewagi ma nade mną. No. Hülkenberg wyprzedza tam. I to mnie bardzo irytowało. Jak ja zobaczyłem nazwisko Hülkenberg, od razu Force India i sobie przypomniałem, jak ja Force India jechałem. Po prostu no mnie to dobiło po prostu, że szkoda, że tego Williamsa zrąbali w tej grze. Według mnie Williams to był bardzo, bardzo dobry skonstruowany bolid w sezonie 2014. Odbili się od tych złych czasów 2.13, 2.11, 2.12, no 2.12, no Maldonado wygrał, no ale według mnie to był po prostu no, szczęście. Odpowiednie ustawienia bolidu według mnie tam dali.
Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach. Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach.
No ale cóż, gra ma swoje no ma swoje prawa po prostu. To są jej zasady, jej kredki, jej flamastry. A w tym czasie tutaj cały czas jestem nękany atakami, ale no wiem, że tutaj jest grubiańsko, ale trzeba też uważać. Jednak i tak tutaj okrążenia z okrążenia upływają. Kończy się 11 okrążenie, za chwilę będę rozpoczynał 12 okrążenie. Ja coraz gorsze tempo mam. Hamilton już prawie 30 sekund, 29,5. Przewagi ma nade mną Hülkenberg. Cały czas za Alonso. I tam w ogóle z tyłu cały czas grubiańsko jest. No tutaj znowu przyczepności nie ma, znowu jakiś kierowca za mną.
Warunki na torze są coraz lepsze. Postaraj się nabrać tempa.
Se mówię, a tu Alonso, pobawimy się z Ferdkiem na prostej prędkością, walką.
No, grubiańsko. Już myślałem, że Fernando mnie uderzy, ale na szczęście tak nie było. Boty na szczęście nie są chamskie, a może są chamskie, ja już nie wiem. Dobra, trzeci raz pachołek ściąłem, no dobra, mój błąd. I na tym okrążeniu dostałem informację, że... Nie, sorry. Już na wcześniejszym okrążeniu dostałem informację, że tor już się przesusza. Tak. Już te krople powoli też już znikały. Ja już widziałem, że coraz gorzej się jedzie. Tutaj już w trzecim sektorze na przykład. Już kropel nie ma tak za dużo. Tutaj kompletnie mnie ślizgało. Wody jest coraz mniej, opona też już tak inaczej pracuje, jak wyczuwa gdzieś, jak jest mniej wody. A boty po prostu zaczęły zapierdzielać za mną. Hülkenberg wykorzystuje błędy Alonso i już jest za mną. Bałem się, że tutaj nie wyrżnąć, bo już widziałem tutaj, jaka jest nawierzchnia. Uff. Już westchnąłem, że to okrążenie było dobre jak dla mnie. Już nawet nie używam tutaj oszczędnej, po prostu, żeby zapieprzeć na maksa. Mimo że nawierzchnia już widać przesusza się, a opony zużyte. Tutaj w ogóle bolid nie chciał skręcać. Tu jeszcze przyczepności nie za wiele. I Hülkenberg, Rosberg, jeszcze inne bolidy, jeszcze inne bolidy, wszystko. Cokolwiek, żeby nękać ten Williams nieudany od Codemastersów. Ale przyblokowałem jakimś cudem i odpuścili. Hamilton, ja, Hülkenberg. Tak się prezentuje na razie czołówka. Cały czas mnie ścigają. Williams kontra Force India. Co to będzie, co to będzie? 40 sekund, proszę zobaczyć. 40 sekund po prostu. Ładnie pojechał ten wyścig, ale tu już mnie atakują coraz więcej bolidów jeszcze. Hülkenberg, Rosberg, Alonso i tam jeszcze jakiś bolid. 4 bolidy atakują. Tam jest Red Bull. Oj, oj, oj. Hülkenberg, błąd straszny. Niepotrzebnie hamował, mógłby mieć podium, ale nie. To jest po prostu ich świat, ich kredki. No i wiadomo co. No ale cóż, Rosberg jest za mną. Na razie. Dojeżdżamy na drugie miejsce. I uff. Wielkie uff.
Tak jest. Poblokowałem wszystkich. Co to ma być? Co to ma być? Co wyścig? Alan. Wszystkich blokował, mogłeś wygrać. No daj spokój, inżynierze. Nie dojeżdżania.
Drugie miejsce, znakomita jazda, znakomita.
No, także tego. Wszyscy ukończyli wyścig. Massa ósmy. Tutaj klasyfikacja generalna. Cały czas jestem liderem.
Jesteś na pierwszym miejscu w klasyfikacji kierowców.
Niewiele, niewiele punktów. Bardzo grubiańsko tam jest. Ciasno, ciasno. W punktach i w ogóle. Się cieszę, cieszę się, że tym Williamsem coś osiągnąłem w tym wyścigu. Ja żegnam się z wami do następnego wyścigu o Grand Prix Hiszpanii. Cześć.